Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek serii, którą chyba zostawię już na stałe na kanale, tak, tak myślę. Seria inspiracji, ulubieńców i ogólnie rzeczy, które polubiłam w danym miesiącu. Ja często na vlogach Wam pokazuję coś, gdzieś tam przemycam, co polubiłam, bądź pokazuję w denku, co mi się sprawdziło, bądź nie sprawdziło z kosmetyków, a ta seria polubiłam to będzie taka kwintesencja tego, bo też nie zawsze wszystko pokazuję, a czasami są to takie inspiracje, o których nawet nie pomyślę potem we vlogu, żeby Wam pokazać, więc zapraszam na film. Na wstępie dodam jeszcze, że polubiłam w lipcu to takie połączenie lipca i czerwca, bo w czerwcu bardzo dużo pracowałam, naprawdę ten lipiec to jest dla mnie trochę jak taki weekend i poniedziałek kolejnego tygodnia po poprzednim tygodniu, który był po prostu bardzo ciężki, więc trochę mi tak się te miesiące zlały w jeden, ale nie przedłużając, zaczynajmy. A w lipcu polubiłam Wychodząc z mody, czyli książkę Joanny Glogazy. Joanna Glogaza to taka, powiedzmy, była szafiarka, a teraz dla mnie specjalistka od takiej zrównoważonej mody i takiego slow fashion. No i właśnie o tym jest ta książka. Opisuje to, w jaki sposób zmienić swoje nawyki zakupowe, w jaki sposób zbudować swoją garderobę w takim duchu slow, tak etycznie i minimalistycznie, powiedziałabym. Dla mnie jest to taki swoisty przewodnik napisany w taki sposób, że czujecie się, jakbyście po prostu czytali wypowiedź swojej koleżanki, która Wam coś doradza, opowiada o jakichś swoich przeżyciach i ogólnie nawet o badaniach różnych. Ja sama teraz, jak widzicie, jestem tutaj mm, tak karteczkowo pozaginana, gdzieś tam rogi tutaj też mam pozaginane, ponieważ ta książka pomaga mi obecnie trochę ogarnąć moją szafę. Ja co prawda nie mam problemu, jeśli chodzi o kupowanie ubrań, a raczej, a raczej czasami po prostu nie chcę ich kupować aż, aż za bardzo. I próbuję się stricte trzymać jakichś tam swoich wyznaczników, ale ostatnio zauważyłam, że część moich ubrań jest po prostu już przenoszona i muszę troszkę ogarnąć swoją szafę, więc stwierdziłam, że zrobimy to porządnie, zrobię to od podstaw i z tą książką myślę, że będzie coś fajnego. Ostatnio przeczytałam również Wysoko wrażliwi i jest to książka, o której mówiła Jola Szymańska. W ogóle wszystkie linki oczywiście znajdziecie na dole. I dla mnie była to lektura bardzo uświadamiająca. Jeżeli oglądacie Jolę Szymańską, to na pewno wiecie, że osoby wysoko wrażliwe to powiedzmy taka grupa osób wrażliwa, ale niekoniecznie w sposób Taki, jak myślimy sobie o wrażliwości, to znaczy takiego wyczulenia na y, emocje tylko, ale również w sposób wyczulenia na bodźce docierające do nas ze środowiska. Ta książka myślę, że spodoba się osobom, które po prostu na wrażliwość bardziej zwracają uwagę i w ogóle na takie nawet zdrowie psychiczne, tak mi się wydaje. Z kolei ta pozycja myślę, że jest dla prawie każdej osoby, która interesuje się slow fashion. To były dwie książki, które bardzo polubiłam w lipcu, a teraz kolejna rzecz, której akurat do pokazania Wam nie mam, ale chciałabym o niej opowiedzieć. A chodzi o serię gier i teraz daję Wam trzy sekundy na to, żeby zgadnąć, o co mi chodzi. Tak, chodzi o The Sims Eko Życie. Ja już kilka razy wspominałam, że jestem graczem, uwielbiam grać w gry. Nie tylko takie popularne, ale również takie, powiedzmy, bardziej oldschoolowe, no ale kocham też Simsy i Simsy to była jedna z takich pierwszych gier, przy której spędziłam o, weekendy, tygodnie, godziny, lata pewnie. Może nie lata, ale, ale dużo. I jeżeli jesteście osobami, które lubią Simsy, lubią serię The Sims, gra, grywały kiedyś na przykład w dwójkę, w jedynkę bądź w trójkę, to teraz do czwórki wyszedł bardzo fajny dodatek o ekożyciu i dla każdego ekomaniaka myślę, że będzie to taki fajny smaczek. Nawet moja znajoma, która wcześniej, jak się okazało, tylko krakowała Simsy, czego ja nie polecam, bo ja jestem za kupowaniem gier i w ogóle za wspieraniem twórców czegokolwiek. Kupiła specjalnie oryginalne Simsy, jakby tą podstawkę i te ekożycie, ponieważ no też jest ekomaniaczką i właśnie mówi, że cały czas gra, więc to musi być fajne. I tak naprawdę nie wiem, czy ten dodatek wyszedł dlatego, że eko jest modne, czy dlatego, że na przykład twórcy chcieli zwrócić uwagę społeczną, zwrócić uwagę nawet dzieci na problemy środowiskowe, ale uważam, że ten dodatek właśnie może otworzyć oczy młodzieży, dzieciom bądź dorosłym, którzy grają w Simsy. W lipcu oczywiście oglądałam też Netflixa, jak w każdym innym miesiącu, i chciałabym Wam polecić szczególnie jeden odcinek serialu, który jest dokumentalny. Niebezpieczne Produkty to serial dokumentalny, który nie podoba mi się w całości. Muszę to od razu powiedzieć, że niektóre odcinki dla mnie są troszkę za bardzo naciągane, ale fikcyjny recykling to był naprawdę fajny odcinek i uważam, że daje dużo do myślenia. To znaczy, nie mówię, że recykling jest zły, bo nie jest, ale wciąż jeszcze nie potrafimy sprawić, by był lepszy i by był lepszy dla środowiska. Więc jeśli interesujecie się taką ekologią, recyklingiem, to polecam Wam bardzo ten odcinek, trwa chyba godzinę i mówi o tym, jak na przykład Chiny kiedyś podchodziły do recyklingu, dlaczego stały się śmietniskiem całego świata i dlaczego już nie są. Myślę, że po tym odcinku będę troszkę inaczej podchodziła do rzeczy, które są z recyklingu bądź mają opakowania z recyklingu, no bo ten recykling Trochę rządzi się własnymi prawami i trochę rządzi się oczywiście kasą, jak prawie wszystko. I w lipcu albo w czerwcu, dokładnie nie pamiętam, odkryłam również kanał na YouTubie Roberta Makłowicza. Ja, ja go bardzo lubię i jakby bardzo, bardzo cenię sobie takie podejście trochę historyczne do kuchni, do rejonów, w których się załóżmy znajduje bohater, znajduje Robert Makłowicz w danym momencie. Jakiś czas temu byłam u koleżanki, która na głos powiedziała, że nie lubi Roberta Makłowicza, jak właśnie polecałam jej ten serial, na co mój kolega odpowiedział, że trzeba być odważnym, żeby go nie lubić, ale jeżeli nie przepadacie za Makłowiczem, to spoko. Ale jeśli na przykład go lubicie, to bardzo Wam polecam jego kanał na YouTubie. On teraz jest w Dalmacji, to jest region Chorwacji i ja powoli się zakochuję i chyba chciałabym kiedyś odwiedzić tą Chorwację. Wydaje mi się, że jest tam zacnie nie tylko kulinarnie, ale szczególnie tak środowiskowo. Dalej przejdziemy już do rzeczy, które pokażę i do pielęgnacji. Chciałabym Wam polecić tonik Speick, który niedługo wykończę już. Może nie tak niedługo, ale dosyć szybko mi schodzi. I ja generalnie jako tonik zwykle używam hydrolatów, ale tak pomyślałam, że w sumie wypróbowałabym coś takiego bardziej, powiedzmy, tonikowego, niekoniecznie z polskiej marki. Ten produkt ogólnie jest wegański, jest w szklanym opakowaniu, więc spoko i na pewno o nim powiem Wam jeszcze w denku nie raz, a raczej raz w jakimś następnym. Ale chciałam go tu pokazać, bo pachnie tak bardzo świeżo, taką jakby świeżą miętą, ale taką fajną miętową herbatką, taką troszkę bryzą i w te takie upalne dni po prostu przynosi ukojenie mojej skórze, dlatego właśnie pokazuję, bo może skorzystacie. I mam jeszcze jeden produkt pielęgnacyjny, a mianowicie odżywkę Shaushka. To jest jedyna odżywka, jaka teraz jest w sklepie. Tiara Flower, chyba tak się to czyta, ale na pewno mnie poprawicie, jak, jak źle przeczytałam. I jest to bardzo fajna odżywka do włosów, którą czuć na włosach i czuć na rękach, jak nakładacie. Ja używałam jakiejś jeszcze innej kostki do nie mycia, tylko do odżywiania włosów, właśnie takiej odżywki, którą tak naprawdę w ogóle nie czuję, że ją nakładam. A tutaj bierzecie sobie kostkę, mydlicie tak jakby na dłonie i czujecie, jak taka warstewka tej kostki przechodzi Wam na dłonie i czujecie, jak wmasowujecie to we włosy, więc po prostu to jest produkt, który czuć i który się, którego się przyjemnie używa, więc tak. I po którym w ogóle moje włosy są bardzo fajne i miękkie, więc dlatego polecam. Na pewno też będzie w denku za jakiś czas. W lipcu było gorąco, a ja używałam bidonów i ostatnio dostałam bidon od sklepu Pieskot, właśnie w takiego uroczego psa i kota, który jest metalowy i utrzymuje bardzo dobrze chłód. Co prawda Tutaj jest uszczelka, która ostatnio mi odpadła, ale ją włożyłam i na razie jest spoko. Bidon nie przecieka i właśnie chciałam Wam pokazać, że są takie fajne polskie bidony metalowe na wodę i bardzo go polubiłam. Ja mam jeszcze inny bidon na wodę w domu, ale tak naprawdę jak jestem ja, Mikołaj i piesek i gdzieś sobie wychodzimy, to ten jeden bidon nam nie wystarcza, właśnie dlatego mamy jakiś kolejny. I jeszcze jedna super rzecz to ten kabel. Jest to kabel, dzięki któremu możecie z wideo, z kasety przegrać swoje filmy z dzieciństwa na komputer poprzez właśnie tutaj ten kabelek, ten to złącze U S B. I właśnie na początek lipca, jak byliśmy w Suwałkach w moim rodzinnym domu, to zgrywaliśmy kasety. I są takie zakłady, które zgrywają kasety, takie wiecie, V H S, na komputer, na jakąś pamięć przenośną, ale tak naprawdę ja mam tych kaset grubo ponad trzydzieści i nie opłacałoby się nam to po prostu, żeby ktoś nam to zgrywał. Więc mamy teraz taki sprzęt i jeżeli ktokolwiek z rodziny będzie jeszcze chciał sobie zgrywać kasety, to możemy to zrobić. Lipiec był dla mnie takim miesiącem bardzo wspominkowym i tak, i polubiłam bardzo swoje stare kasety i, i taką małą Dominisię. Na przełomie lipca i czerwca polubiłam również ciecierzycę z ratunkowego spaghetti od Jadłonomii. I jest to przepis, który Wam linkuję na dole i który gdzieś tam we vlogu migał. Ja troszkę tam eksperymentuję i dodaję nie do końca te same przyprawy, tylko na przykład jakieś inne, które gdzieś tam mam akurat pod ręką, bądź które lubię po prostu. Ale bazą zawsze jest ten przepis, więc linkuję go na dole. Również w lipcu odkryłam mięso mielone z Lidla. To z dobrej kalorii i to mm, w tym takim opakowaniu w lodówkach, takich jak na mięso. Też będzie nazwa tutaj gdzieś, bo nie pamiętam teraz jak się nazywa. I powiem Wam, że ja wcześniej nie korzystałam z mięsa wegańskiego mielonego, ale jakoś tak pomyślałam ostatnio, że było na promocji, sobie wypróbuję i, i robi robotę. To nie jest w ogóle ten sam smak co zwykłego mięsa mielonego i nie uważam, że oszuka się takiego, wiecie, prawdziwego mięsożercę, że to jest prawdziwe mięso, ale w ogóle nie o to w tym chodzi, ono jest po prostu smaczne. Generalnie te mięsa wegańskie mają taki strączkowy posmak, mi akurat to w ogóle nie przeszkadza, wręcz odpowiada. Bardzo Wam polecam jako takie urozmaicenie kuchni albo właśnie może podmiankę zwykłego mięsa mielonego chociaż raz w tygodniu, jakby naprawdę, naprawdę spoko. I warto polować szczególnie na promocję. Ostatnio na przykład to mięso chyba z dobrej kalorii było mm, dwa w cenie jednego, więc naprawdę się opłaca.
Lipiec, czerwiec i jeszcze poprzednie miesiące to dla mnie również ogród i własne warzywa, własne zioła i to jest taka inspiracja, którą chciałam wrzucić właśnie w tym pierwszym odcinku inspiracji, czyli własny ogródek na balkonie, na parapecie. W ogóle bardzo Wam polecam, już nie tylko w czasie pandemii, ale ogólnie, żeby zainteresować się takimi rzeczami, które możecie posiać, posadzić w domu bądź na balkonie i możecie je potem zjeść. W ogóle doglądanie i opiekowanie się ogródkiem i podlewanie to dla mnie codzienny rytuał rano bądź wieczorem. I tak, zdecydowanie jest to taka moja inspiracja tego miesiąca, no i poprzednich również. I takim oto sposobem doszliśmy do końca. Mam nadzieję, że ten format Wam się spodoba. Oczywiście dajcie mi znać na dole i oczywiście na dole są linki. <laughs> Śmiesznie to wygląda, bo przez cały film Wam tak pokazuję na dole. Zastanawiam się, czy klikacie czasami te linki, czy mm, powinnam je tam dalej wstawiać, ale zdaje mi się, że jednak ktoś z nich korzysta. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o moich ulubionych bądź nielubianych kosmetykach, to zapraszam Was na Denka i oczywiście zapraszam Was na vlogi, w których z kolei pokazuję na co dzień jakieś tam swoje inspiracje. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, pa!